Dzień dobry, czołem strażacy. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugą niedzielę po Wielkiej Nocy, zwaną Niedzielą Misericordias Domini, a zarazem witam w Międzynarodowym Dniu Strażaka 4 maja 2025 roku. Witając wszystkich, pragnę uczynić to hasłem rozpoczynającego się tygodnia, a są to słowa wyjęte z Ewangelii według świętego Jana, gdzie w 10 rozdziale, 11, 27 i 28 wierszu czytamy. Ja jestem dobry pasterz. Owce moje głosu mojego słuchają i ja je znam, a one idą za mną i ja daję im żywot wieczny. A my, łaskawy i dobrotliwy Boże, stając przed Twoim majestatem, dziękujemy za słowo, przez które do nas przemawiasz i wiarę naszą wzmacniasz. Prosimy, pobłogosław to słowo na sercach i duszach naszych. Amen. Dziś przeżywamy szczególny dzień dla każdego strażaka, ratownika. To Międzynarodowy Dzień Strażaka. I chciałbym na progu tegoż dnia pogratulować wszystkim wyróżnionym, awansowanym, a przede wszystkim nominowanym na generalski stopień. Życząc wszystkim obfitości Bożego błogosławieństwa, Bożej mocy i Jego prowadzenia. Ale przeżywając świąteczny dzień, spoglądamy z wiarą, nadzieją niejednokrotnie wzwyż. Bo przecież codziennie musimy ocierać się o wiele trosk, problemów, kłopotów i przeciwieństw losu. Codziennie musimy stawiać czoła temu wszystkiemu, co nam zagraża, co staje się jakimś niebezpieczeństwem. Czasem jesteśmy w tym wszystkim zagubieni, zatroskani. Czasami wydaje nam się, że jesteśmy sami pozostawieni na placu boju. I co mam począć, co ja mam wówczas zrobić? I dziś przypomina nam niedziela, ale także ten tekst Ewangelii według świętego Jana, że nie jesteśmy sami. Nie musimy się obawiać i lękać, tak jak po śmierci Pana Jezusa lękali się apostołowie, którzy zamknęli się w domu i nie chcieli nigdzie wychodzić. Dziś Pan Jezus nam wyraźnie mówi: nie bój się.
Ja jestem z Tobą, ja Cię poprowadzę, ja Cię wzmocnię, ja będę Cię osłaniał tarczą mej opieki, ja będę Cię chronił, bo ja jestem dobrym pasterzem. Bóg, Jezus Chrystus jest dobrym pasterzem. My jesteśmy Jego owcami. Czasem owca gdzieś zbłądzi, gdzieś pójdzie swoją własną drogą, swoją własną ścieżką. I dobry pasterz idzie ją szuka, a gdy znajduje, cieszy się. Tak jest i z Panem Jezusem, który cały czas wędruje za nami. Idzie każdą rozpadliną dnia codziennego, podaje swoją dłoń po to, by nas mocno uchwycić i pewnie, bezpiecznie prowadzić drogą, którą On jest sam. Innym razem takimi dobrymi pasterzami dla swoich bliskich, dla tych, których Bóg stawia na naszych drogach i ścieżkach życia, mamy być my, chrześcijanie. Takimi dobrymi pasterzami jesteśmy i my, drodzy strażacy, w swojej służbie ku chwale Bożego imienia na rzecz drugiego człowieka. Czasem trzeba nam wejść tam, skąd inni uciekają, po to, aby wziąć i ratować ludzkie życie. To trudna, odpowiedzialna służba. Ale pamiętajmy, nie narzekajmy, nie utyskujmy, ale podziękujmy Bogu za to, że On jest z nami. On jest z nami wszędzie, dokądkolwiek się udajemy i nas nie opuszcza. On jest tym, który człowieka przygarnia, przytula do swojej piersi niczym apostoła Jana w czasie ostatniej wieczerzy. A czyni to po to, abyśmy swoim życiem, swoją służbą, swoim zachowaniem, swoim także świętowaniem wskazywali na tego, który jest jedynym dobrym pasterzem, który zawsze myśli o tym, aby prowadzić nas na pasze zielone, aby prowadzić nas do radości, prowadzić nas do szczęścia. Czasem ta droga wiedzie przez ciemną dolinę dnia codziennego, czasem przez dolinę cienia śmierci, innym przez dolinę jakiegoś bólu, cierpienia, jakiejś goryczy, jakiegoś rozczarowania. Ale pamiętaj, nigdy nie jesteś sam, ale jest z tobą On, Jezus Chrystus, i możesz tutaj zawołać, tak jak woła pieśniarz w śpiewniku młodzieżowym: Jezu przez życie mnie wiedzie, daje mi silne swe dłonie, kroczy przede mną na przedzie, I drogę toruje mi wciąż. Jezus jest mym przyjacielem. Jezus jest obrońcą mym. Jezus jest mym Zbawicielem. Zawsze chcę przebywać z Nim. Daj, Panie Boże, by było to zawsze nasze pragnienie, bo bez Chrystusa nic uczynić nie możemy. Tylko z Chrystusem możemy żyć bezpiecznie, teraz i wiecznie. Dlatego życzę wszystkim Wam, drodzy słuchacze oglądający codziennik biblijny, życzę Wam, jak i sobie, drodzy strażacy, bliskości dobrego pasterza. Niech Jezus ma nas w swojej opiece. Strażacy, błogosławionego dnia. A jeśli trzeba dziś będzie nieść pomoc drugiemu człowiekowi, to ile wyjazdów, tyle szczęśliwych powrotów. Błogosławionej, dobrej niedzieli. Pozostańcie z Bogiem.